Hej, to ja Ajjkub i chciałem wam dzisiaj wyjaśnić, czemu mnie nie było przez tak długi okres czasu, czemu zawsze jak mówiłem, że wracam, nie udało mi się wrócić. Eee, no i mogę wam powiedzieć jeszcze parę innych rzeczy, ale to może kiedy indziej. Eee, więc tak. Ogólnie to od... Na początku był plan taki, żeby zrobić po prostu akcję, że mnie chwilę nie będzie. Dlatego, żeby wstawić mi do niku jakby drugie J. I to od tamtego czasu zaczęły się moje dłuższe przerwy. I potem już nie miało być przerw. Tylko że nie wyszło. Yy, dlaczego? Ogólnie to poczułem się od pewnego czasu słabiej psychicznie. Mm. Trochę mogę też rzec, że się wypaliłem pod jakimś tam względem, to też. No i ech, kiedy po prostu dobrze się czułem psychicznie, to nagrywałem coś tam, nagrywałem, potem znowu się czułem źle psychicznie i znowu była przerwa. Bo mam, znaczy depresję mam chyba, nie mam jej stwierdzonej, ale czuję, że ją mam, bo nie wiem, czy bym się czuł aż tak słabo psychicznie przez samego siebie. Mm, ale teraz mi zaczęło przechodzić, jest mi lepiej i chciałbym dla was coś tworzyć przez te... Chciałem dla was coś tworzyć przez te dwa miesiące wakacji, kiedy mam też czas, nie mam szkoły i mogę się na tym skupić. Yy, więc tak, czuję się lepiej, jakoś mniej więcej, ale no, do tego mnie nie było ten dłuższy czas. Strasznie się słabo źle czułem. Myślałem o rzeczach, o których nie chcę myśleć. I teraz jest mi już lepiej. To pewnie też zasługa Hopa X, którzy mnie rozśmieszają, pocieszają. No i też pewnie zaleta mojej dziewczyny, która też mi strasznie pomaga w tym temacie, a przynajmniej pomaga, może nie celowo. Ale jest, zaczyna mi być lepiej. Od czasu do czasu mam te gorsze dni, w których no, gorzej się czuję i totalnie mi się nic nie chce. Ale Obiecuję wam, że w te wakacje będę nagrywał. Daily na pewno nie będzie daily. Bo będą przynajmniej dwa odcinki tygodniowo, najmniej. Staram się robić ich więcej, ale to też się zobaczy. Tak, staram, będę się starał robić tych yy, odcinków dwa w tygodniu najmniej i jednego streama tygodniowo. To jest mój najmniejszy licznik, jaki mogę robić. Więc filmy będą. Chcę też się przerzucić na totalnie inny content, bo mieliśmy taki content w stylu yy, fabuła i as, znaczy single player game i inne rzeczy. Co do singleplayerowych serii, których mam tyle niedokończonych przez te złe dni, że to chuj, jak na przykład L B P, to ja nie będę ich kończył. Ja Spidermana miałem dużo podejść do kończenia go i nigdy nie wyszło. Singleplayerowe gierki do nagrywania mi nie idą. Chcę nagrywać Fortnite'a, Rec Rooma, Fall Guys, inne takie gierki. Po prostu jak gramy w coś we czwórkę, całym Hopa X, chcę to nagrać i dla was wrzucić. Na wakacje, jako że są wakacje i w grudniu ma gdzieś wyjść Sons of the Forest, to chcemy odwalić y, serię z The Foresta dla was, y, pełną z jakiegoś szukania rzeczy i innych jakichś tam bredni. Po prostu fajna seria z The Foresta we czwórkę. I takie rzeczy chcę ben i chcę robić i pewnie będę cały czas robić. Y, więc przerzucę się na taki content. Odcinki będą, no, od dzisiaj. Tak w zasadzie na każdym z naszych kanali, czyli moim, Ajjkub, u mister Pushina i u Czachy. Yy, nie mogę wam powiedzieć, że content będzie u nas wszystkich taki sam, bo pewnie nie będzie. Ja będę tworzył pewnie bardziej content, który mnie zadowala, Czacha będzie pewnie robił content, który jego zadowala i Pushin tak samo. Ja będę tworzył taki content, który właśnie wam powiedziałem. Czacha będzie pewnie tworzyć jakieś memy, ale odcinki będą u każdego, yy, żeby było. Ja i Pushin będziemy streamować. Przynajmniej raz w tygodniu. Mm. Jak Pushin nie będzie chciał nagrywać, to pewnie przerzuci się całkiem na streaming, ale to też się zobaczy. Mm. Więc tak, zamierzam w końcu wrócić. Czuję się już lepiej.
Czasami mam gorsze dni, dlatego mogą się zdarzyć te, te tygodnie, w których będzie jeden film, jeden stream, ale mam nadzieję, że taki nie będzie. Będę się starał wrzucać jak najczęściej filmy, cały czas. I chcę, żeby chłopaki mnie bili. Po prostu mnie bili w tym temacie, żebym nagrywał. Ja będę też ich bił. Czachę, czachę wyjątkowo będę bił. <laughs> I ten. Co do Zero'a. Zero'a jeszcze totalnie nie poznaliście, bo ja... Ja się szykowałem. My, Hopa X powstało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W styczniu gdzieś. Czy w lipcu. Znaczy lutym. <laughs> W lutym. I Hopa X powstało. Zrobiłem tą nazwę sam. Znaczy, zrobiłem, wymyśliłem, nie? I na początku był jej Czacha, ja i Pushin. I chcieliśmy odwalić wielki start. Był zwiastun wypuszczany, ale nic nie wyszło. Totalnie. Znowu dostałem wpis do gorszych dni i nic nie zrobiliśmy. Znaczy to też wina trochę chłopaków, bo chłopaki też im się nie chciało. E, ale to już e, ich sprawa dlaczego. Ja wam mówię, dlaczego mi się nie chciało tworzyć kontentu. Oni po prostu nie mają pomysłu na to. Ja mam pomysł, jak mam pomysł, to chcę go zrealizować. Chcę zrealizować Hopa X, żebyśmy wszyscy tworzyli coś do tego internetu. Ja chcę tworzyć najwięcej. Więc co do Zero'a. Zero dołączył po jakimś czasie do Hopa X. No i nie załapał się. Zero raczej kontentu tworzyć nie będzie. Jak coś, to będzie tworzył jakiś content z streamów na przykład. Ale to już jego sprawa. Jak coś powie, to nie wiem, mogę to wrzuc-, wrzucić na kanał Hopa X. Właśnie, hop, mamy kanał Hopa X, tam coś będzie pewnie wrzucane kiedyś czy coś. Yy, jakieś tam zapowiedzi będą i tak dalej, śmieszne filmy i tak dalej. Yy, mam też kanał Ajjkub and mister Pushino, gdzie tam też coś wrzucamy śmiesznego i tak dalej. Ten kanał już nie jest taki na poważnie za bardzo. Yy, mamy, no i mamy też, mam Twittera, na którym piszę wszystkim o, po prostu na Twitterze wypowiadam się o tym, czego tutaj nie mówiłem. Dlatego też zachęcam was do obserwowania mojego Twittera, Ajjkub. Yy, aktualnie nazywam się Introwertyk Arbuz, ale pewnie to zmienię, ale zawsze yy, tag, czy jak to inaczej nazwać, mam małpa Ajjkub, więc tego się nie da zmienić i tak zawsze będzie. Yy, Discorda też mamy, parę Discordów było i się rozjebały, ale jest już git i wszystko powinno śmigać z tymi Discordami. Więc chciałem wam to powiedzieć, jako że zaczynam nagrywać takim filmem, chciałem to zacząć. Eee, Który będzie taki bardziej na spokojnie. No i chciałem wam objaśnić parę rzeczy, sprostować coś, żeby wszystko było jasne. I mój content będzie mniej więcej tak teraz wyglądał. Streamy na Twitchu są. Czasami będę je odpalał na YouTubie, ale grunt głównie są je na Twitchu. Ajjkub podłoga. Yy, tak wam mówię, żebyście nic nie przegapili. Yy, będą streamy z Hopa X. Tak totalnie śmiechowe chcemy filmy robić. Znaczy ja chcę. Chcemy, chcę zrobić filmy śmiechowe z nami wszystkimi. Takie totalnie spontaniczne. Znaczy może nie totalnie, bo chcę, żeby coś było zaplanowane, a nie gadali o tym w, w odcinku. Yy, I to chcę tak rozplanować. Yy, Okej. Film pojawi się pewnie dzisiaj, coś się pojawi z kimś. Yy, albo jutro, zobaczy się. Yy, to ja, Ajjkub. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś został na tym kanale, jeszcze mnie pamięta. To ja, Ajjkub, prawowity właściciel tego kanału. I do zobaczenia was w erze Hopa X. Pa!